No fajnie nam się rozpoczął ten mecz, bo dosyć szybko, chyba w drugiej minucie strzeliliśmy fajną bramkę po oskrzydlającej akcji i zamknięciu Bartka Niedzieli. Wydawało się, że ten mecz będzie łatwy i przyjemny później, natomiast od razu potem tracimy w kuriozalnych okolicznościach, można powiedzieć, dwie bramki. No mówiliśmy sobie, że stan murawy nie jest na tyle dobry, żeby dzisiaj próbować finezyjnej akcji od tyłu i niestety każda nasza strata kończyła się groźną akcją drużyny z Korsz. Natomiast no, cieszy wiara do końca, że mimo ciężkiego meczu, bo tak trzeba nazwać, że przegrywaliśmy ten mecz 2-1 i udało się w końcówce dowieść zwycięstwo, wygraliśmy ten mecz, także z tego jesteśmy na pewno szczęśliwi, ale to jest kolejna nauczka na przyszłość, że nie możemy tak podchodzić do tego wszystkiego, bo no niepotrzebne emocje się wdają później i zamiast się skupiać tylko na dobrej grze, to dodatkowo kibic trochę krzyknie i wiadomo, to już tam są jakieś tam okołoboiskowe sprawy, ale my musimy patrzeć tylko na swój styl gry, na swoją grę, na to, żebyśmy stwarzali dużo sytuacji, chociaż tych sytuacji było naprawdę dzisiaj sporo. Akurat brakowało skuteczności, no ale finalnie cieszymy się z tego, że zainkasowaliśmy tutaj trzy punkty.